Fire! Run! For God's sakes, run!
I hello, Makler Games, witam was w kolejnym filmie na kanale, moi drodzy. Mamy kolejne dwa teasery do najnowszej mapy Zombies, która już wychodzi trzeciego sezonu, w trzecim sezonie. I tak, jest to naprawdę bardzo moim zdaniem mocny teaser, ponieważ jeden dotyczy w sumie samej rodziny Richtofena, a drugi dosłownie daje nam nazwę mapy. I tak, moi drodzy, nazwa mapy nie jest taka, jaką myśleliśmy, że będzie, ponieważ e, oryginalnie myśleliśmy wszyscy, że nazwa mapy będzie Mansion, tak? E, w tym przypadku nie, będzie to w sumie ciężko to przetłumaczyć na polskie, jakby nie warto jakby przetłumaczyć na polskie, bo wtedy gorzej ta, ta nazwa będzie brzmiała, aczkolwiek ta mapa będzie się nazywała Zniszczona Zasłona. Tak jest, czyli też po angielsku Shattered Veil, coś w tym stylu. A więc no, a więc generalnie jesteśmy wszyscy zdziwieni, że mamy taką nazwę mapy inną, aczkolwiek pierw zaczniemy, jak już mówiłem, od teasera w sumie związany z rodziną. Jest to w sumie bardzo ważny teaser, ponieważ e, sama w sumie ekipa nawet nie wie, co zrobił Weaver dla rodziny Richtofena. E, tak czy jak zwykle, bez względu na przedłużenia, zapraszam do zostawienia łapy w górę, e, subskrypcji, jeżeli tu jesteś nowy, e, no i co, przechodzimy do filmu. A więc przedstawiam wam piąty teaser z sześciu, jakie do tej pory otrzymaliśmy. I tak, jeżeli ominęliście poprzednie filmy, tam właśnie pokazywałem w sumie teasery, w sumie po dwa na film, więc w tym przypadku wczoraj otrzymaliśmy właśnie piąty i dzisiaj otrzymaliśmy szósty, jak to nagrywam, czyli we wtorek, w sumie wy też to widzicie we wtorek. I w tym przypadku, jak widać, mamy tutaj z dopiskiem, jak to zwykle, myślę, że w tym domu może być coś ważniejszego, coś, co przekracza nawet moje pojmowanie, być może poza moimi lękami. Więc no, generalnie to są słowa oczywiście Richtofena. Jak wiecie, widzimy w sumie na intrze, tak, cutscence na Liberty Falls, że tutaj Richtofen, gdy właśnie śpi na Mansion, tak, w Mansion, to generalnie ma sen, gdzie traci rodzinę w ogniu, bo tak się to w sumie stało w podobny sposób. I tak, generalnie jak widać, mamy małą tutaj ilustrację i jak widać mamy tutaj napisane mama, papa i me. Czyli mamy mamę, tatę oraz ja, me, tak? No i w tym przypadku, jako, jako że tu mamy podpis me, czyli ja, to zakładamy, że to ten rysunek, wiadomo, narysował, wiadomo, Samuel, czy też, wiadomo, dzieciak Richtofena i w tym przypadku wiadomo, to jest oczywiście Richtofen, z czego wszyscy teraz cisną bekę, że czemu on jest tutaj taki gruby, <laughs> że jego syn namalował go, go takim grubym. I też oczywiście mamy mamę, którą widzieliśmy na intrze. I tak, więc zakładamy, że to narysował Samuel, aczkolwiek co jest najbardziej dziwne, że wiecie, czemu on jest smutny, czemu on płacze krwią, czemu, czemu oni są w ogniu, tak jakby przewidział przyszłość, więc to, to jest trochę zabawne. Zakładam, jakby na razie zakładamy, że wiadomo, to wszystko narysował Samuel, ale wiadomo, gdy już no, stracił rodzinę Richtofen, to zakładamy, że wtedy on to, to wszystko dorysował. E, nie wiem, ze smutku, z żałoby, nie mam pojęcia, aczkolwiek jest to trochę dziwne, że dzieciak by narysował, jakby wiadomo, przewidziałby przyszłość, e, co nie? Jest to pewnie ogromny plot twist fabularny, który się wydarzy e, na tym mapie. W sumie mamy wiele punktów, e, które pseudo zataczają się właśnie do tej mapy. E, w sumie potem je wymienimy, ale no, przechodząc w sumie do kolejnego teasera, ponieważ kolejny teaser, moi drodzy, pokazuje wam nazwę mapy.
A więc, moi drodzy, proszę bardzo, oto właśnie oficjalna nazwa, oficjalne logo najnowszej mapy, która tutaj według traileru wychodzi, powiedzieli sezon trzy, więc wiecie, nie, nie podali daty, ale jakby na sto procent będzie na premierę, dlatego że wiecie, wiadomo, marketing się zaczął dosłownie na początku marca, więc na sto procent będzie, ja zakładam, stawiam wszystko co mam, dosłownie, że będzie trzeciego kwietnia, czyli na premierę tutaj sezonu, więc nie omijcie tej daty, zaznaczcie sobie w, w, w kalendarzach. Aczkolwiek tak, jak widzimy, mamy bardzo fajną czcionkę, tak, tu oczywiście mamy S, takie dziwne H, A, T, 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 E, R, D, tak, mamy Shattered Veil, czy też y, roztrzaskana zasłona, tak jakbym miał dokładnie to e, przetłumaczyć. E, więc no, wygląda kozacko. Powiem tak, jestem zadowolony, że ta mapa się nie nazywa Mansion, e, ponieważ, bo to spoko nazwa, wiadomo, wiadomo, e, same tutaj e, w sumie na cutscence, na grobowcu widzieliśmy, jak sam, sam ten budynek, wiadomo, nazywał się Mansion. E, w sumie to Mansion to jakby jest budynek e, taki e, w, wiadomo, w polskim. E, tak czy inaczej, a więc nie wiem jak wy, ja generalnie się cieszę, że tutaj zmienili tą nazwę. Wiadomo, ona już była pewnie od dawna planowana. Wiadomo, wcześniej była Mansion oryginalnie, nawet na w sumie grobowcu. Widzimy, jak Samantha mówi, czy to jest Mansion, czy też wiadomo, na polskie to jest rezydencja, rezydencja, wiadomo, Richtofena. E, więc no, generalnie nawet spoko, moim zdaniem tutaj, nie wiem czemu to jest taki, jakby taki efekt, jakby wiadomo, mrozu. No i też mamy taki jakby tutaj, nie wiem, pseudo taką bramę, wiadomo, te dwa T, które, które tu się razem łączą, mamy taką bramę, więc ogólnie bardzo fajny design, jestem w sumie bardzo podekscytowany, jakby czemu takie logo, tak? Tak jakby jest w pół zamarznięte, jakby ktoś normalnie użył ice stuffu na, tej, na tym napisie, co nie? <laughs> Więc e, wygląda e, fajnie. To jest zabawne, że właśnie teraz otrzymujemy logo, e, The Tomb też miało logo, ale jak wiecie, Liberty Falls oraz Terminus nie miał jakby na premierę logo, co było trochę moim zdaniem zabawne, że mapy premierowe nie miały w ogóle jakby wiadomo logo. Oczywiście Treyarch usłyszał ten feedback, tak? Ten cały rozgłos, czemu tak nie jest, no i teraz od teraz nam daje z powrotem logo, ponieważ zawsze było logo, nawet pieprzony Vanguard miał logo Archona, które w sumie wyglądało zajebiście, jedno z najlepszych, jeśli chodzi o logo. No i tutaj mamy z dopiskiem właśnie e, sezon trzy Zombies, czyli potwierdzenie, że wiadomo, będzie w sezonie trzecim. Wiadomo, nie mamy daty, ale na sto procent będzie, jak już mówiłem wam, w e, tutaj trzecim, e, trzeciego kwietnia o godzinie osiemnastej. Jeżeli ominęliście poprzednie tutaj teasery, to w sumie macie szybki wgląd, ponieważ wiem, że nie wszyscy oglądają moje wszystkie filmy i tak dalej, ale no było ich sześć i tutaj mamy wiadomo Samantha, to już omawialiśmy w wielu szczegółach. Także mamy w sumie wgląd tutaj na naszego tutaj Tyranozaura, mamy także tutaj Jaggera i tak dalej, więc mamy taki mały wgląd na mapę, wiadomo, mamy logo, mamy rysunek fabularny i tak dalej, więc moim zdaniem dosłownie już teraz dosłownie będziemy czekali na cutscenkę fabularną, a czy też wiadomo, sam trailer, tak tu mieliśmy naszego Shema, reveal ogromny z chaosu, więc generalnie otrzymaliśmy dosłownie wszystko. Jest to szósty teaser, więc zakładam, że na sto procent, być może w tym tygodniu, może nie na sto procent, ale w tym tygodniu czuję, że otrzymamy właśnie już trailer, być może tak czwartek, piątek, jakby może jutro już będzie intro w środę. Zobaczymy jak to będzie, aczkolwiek jestem bardzo podekscytowany, ponieważ jakby wiecie, intro nie było na, na grobowcu, więc mam nadzieję, że w tym przypadku otrzymamy intro, otrzymamy trailer i tak dalej, co nie, więc e, będzie zajebiście.
A więc teraz cofniemy się na chwilę do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a dokładnie do Call of Duty Black Ops Cold War, czy też Black Ops pięć, dokładnie easter egga drugiego na mapie Outbreak. I w tym przypadku, jak widać, mamy zdjęcie mister Pixa i tutaj nie bez powodu ja pokazuję, ponieważ mamy małe spekulacje w sumie zombie społeczności na temat tego, jak widać, mamy mały w sumie teaser mister Pixa i tutaj te, to były dane, takie te dane właśnie otrzymaliśmy, robiąc easter egga, w sumie w samym easter eggu mister Pix występował i w sumie ktoś jeszcze, lecz w tym przypadku, jak widać, mamy napisy, to jest mój najlepszy przyjaciel, mister Pix, mister Pix będzie mnie utrzymywał w bezpieczeństwie i tak dalej. Co ja mam takich kilka napisów i tutaj nie bez powodu to wam pokazuję, dlatego że jak widać kartka jest spalona. Jak wiecie, tutaj rodzina Richtofena spłonęła w domu, a dokładnie jak zrobił to Weaver, podobno niechcąco, nieumyślnie to jakby zrobił, że zabił jego rodzinę, aczkolwiek tak, tak wygląda ten, ten teaser i tutaj być może będzie jakiś ogromny reveal fabularny, wiadomo, czym jest mister Pix, co to jest mister Pix? Na razie są ogromne spekulacje takie, że mister Pix był to wiadomo, wiadomo, pluszak Samuela i wraz z nim oczywiście spłonął i wraz z nim jakby jest w eterze, co było dziwne, bo wiadomo, jeszcze jakby człowiek rozumiem, że pseudo fantastycznie by miał duszę, no ale jakby misiek to tak nie bardzo, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie. Chciałem wam to pokazać, ponieważ to wiąże w sumie kolejną rzecz, która się wydarzyła właśnie w Cold War na, w tym samym w sumie easter eggu. A więc podczas samego easter egga musimy właśnie zdobyć mister Pixa oraz w sumie kulę, kula, która ma wspomnienia dziecka. I to jest moim zdaniem dosyć zabawne, bo co jeśli właśnie wspomnienia dzie- dziecka, o której w sumie wszyscy bohaterowie wspominali, nawet sam Peck, że to zawiera wspomnienia i tak dalej, co nie? Więc byłoby to ciekawe powiązanie. I tutaj w sumie mieliśmy nawet dane, wiele było danych od Piotra w Black Ops Cold War. Kula jest opisywana jako mająca potężne wspomnienia. Dużo się śmieje i prawdopodobnie jest powiązana ze stratą, więc tutaj jest szansa, że nawet w już Black Ops Cold War sama w sumie dusza była właśnie powiązana tutaj na tym easter eggu, gdzie właśnie wiadomo, zdobyliśmy mister Pixa i potem właśnie zdobyliśmy kulę, która właśnie mała, mia-, mia-, miała wspomnienia. I żeby wam pokazać te dane, bym musiał teraz wejść w Cold War, z czego no zbytnio to jest trochę roboty i nie wiem w sumie, które to są dane, tam tych danych dosłownie jest tysiąc, ale no był taki dialog, że there is orb in different special one, specjalna, która ma zawarte wspomnienia bardzo silne małego dziecka i słyszymy śmiech w sumie tego dziecka, więc jest duża szansa, mówiąc wprost, że ta kula to jest to właśnie <laughs> dusza, nie wiadomo, Samuela czy też dziecka Richtofena. Ale jak wiecie, Treyarch wszystko uwielbia chować, więc dopiero teraz się o tym dowiadujemy. O, proszę bardzo, udało mi się w sumie da- znaleźć dowód. E, tych danych mamy Piotra. E, Piotr to był taki jeden z, e, wiadomo, ludzi, który próbuje przetrwać w eterze. I tu właśnie mamy napisane, że znalazł y, tutaj orbę, tą właśnie kulę, e, która ma, która jest specjalna, która jest inna niż wszystkie inne, jest bardzo mocna, bardzo posiada e, mocne wspomnienia, więc to jest e, bardzo, bardzo właśnie, e, zakładam, e, taki, no raczej to nie jest przypadek, to raczej jest zaplanowane już było od Treyarch od dawna, właśnie, bo jak wiecie, e, tutaj rodzina Richtofena w sumie zginęła przed Cold Warem dosłownie, e, tak, e, zanim w sumie sam e, cały Requiem został utworzony w osiemdziesiątym pierwszym.
Szukajcie, szukajcie, a znajdziecie. Nawet znalazłem tutaj na Twitterze właśnie spekulację na temat Margwa International, jak najbardziej. Jak byłem właśnie Free, Free, Fridowa, to był właśnie kolejny gość, który o tym mówił właśnie. I też w sumie był Pek, tak? Tutaj mamy Peka, który dosłownie mówił o demonicznej e, kulce, tak, eterycznej, więc ma to, ma to ogromny tutaj sens, nie? Ma to ogromny sens. Co jest ponownie zabawne i dosłownie potwierdza, że w sumie sama kula jest inna, gdy ją zdobywamy, nie jest to taka zwykła kula niebieska, jak to zwykle, taka, to wiadomo, to jest taka dosłownie czerwona, taka powiedzmy aż nawet pomarańczowa, niczym ogień, więc moim zdaniem ma to ogromny sens. W sumie ta, ta kula, do której wiadomo używamy, żeby zbudować łazika, żeby się przedostać na drugą stronę mapy, to generalnie właśnie jest to kula eteryczna. Jest wyraźnie, wiadomo, przez easter egg zaznaczone, że to jest inna kula, tak, więc, więc ma to ogromny sens. No i wiecie, gdy mister Pixa dostarczymy do łazika, no to na co mister Pix czeka? No właśnie, na co? Na Samuela, nie? Więc moim zdaniem to jest, to jest ogromne e, powiązanie. Tutaj w sumie macie fajny gameplay właśnie po e, tutaj przetrwaniu otrzymujecie właśnie samego <laughs> mister Pixa i w sumie tutaj właśnie e, tą notatkę, którą możecie, możecie sobie zobaczyć w menu. Więc no, moim zdaniem bardzo, bardzo tutaj ważne e, plot twist fabularny, jak już mówiłem, było takich sporo puzli, które się układały i teraz powiedzmy one nabierają sensu. No i mam nadzieję, że Mansion wszystko wyjaśni, ponieważ w Mansion jest bardzo dużo do wytłumaczenia. Mamy w sumie kilka takich punktów, mamy projekt Janus, tak? E, czy też wiadomo, cały ten projekt, wiadomo, czym jest projekt Janus dokładnie, nie, nie, nie wiemy. I to wiadomo, cała intencja Sam, jaka, jaką ma intencję Samantha, tak? I wiadomo, ekipa się w ogóle dowie o Weaverze, że Weaver zabił rodzinę Richtofena. Dlaczego Mansion jest tak ważny, tak? Połączenia, wiadomo, Samuela z mister Pixem, wiadomo, o którym to właśnie teraz rozmawiamy. Sam w sumie Kowal Cienia, którego widzieliśmy w M W Z, wiadomo, połączenie z Ewą, Ewą Jansen, która zostanie wciągnięta do Mansion. W sumie to widzimy na ostatnim easter eggu w M W Z, więc mamy, mamy sporo do wyjaśnienia i mam nadzieję, że Mansion właśnie na te wszystkie nam pytania odpowie. A na koniec, moi drodzy, memy, które Zombie Społeczność stworzyła, tak jest, mamy Richtofena, który wychodzi i zabija grubego Richtofena. Tak jest. <laughs> Moi drodzy, te memy są z nie z tej ziemi. E, moim zdaniem jedne z najlepszych, jakie teraz na razie e, tutaj e, Zombie Społeczność tworzy dosłownie. <laughs> Wiecie, mamy Richtofena z rysunku, nie? Który jest e, gruby. Jest to nie Richtofen, moi drodzy, a jest to Fat Tofen, bo jest, wiecie, fat, gruby. Tia. Nawet mamy Richtofena normalnie z kasenki, patrzcie, jak Nikolaj zabije Richtofena. <laughs> Mamy nawet z Forsaken, nie? Richtofena z cutscenki finałowej z Cold War'a, ja pierniczę. I nawet mamy Richtofena na Giancie. Tutaj w sumie jeszcze macie ma małą przeróbkę ode mnie z Discorda, jak mamy Richtofena z mapy Blood of the Dead. No to oczywiście mamy Richtofena naszego z obrazka. <laughs> Moi drodzy, Fat Tofen. Co to jest za abominacja? <laughs> No i moi drodzy, na koniec pytanie, po co Richtofenowi był potrzebny Gersh Device w Black Ops jeden?
Why did Richtofen need the Gersh device?
I fuck with Kanye.
Who is what? What? What's that?
Why did Richtofen need the Gersh device?
I don't know none of that shit that you just said. What is that?
I don't know. The Gersh device?
Yeah, why did Richtofen need the Gersh device?
I don't know.
It was a crucial component in his plan to access and manipulate the Dark Aether.
I gotta look that up on Google.
A więc mam nadzieję, że wam dzisiaj dzisiejszy film spodobał, w sumie sporo informacji, nowe mapy, logo, kilka tutaj, e, wiadomo, informacji fabularnych, które chciałem dodać. E, tak tutaj to było tyle, także jak zwykle dzięki za wbicie, a więc zostaw łapę w górę, jeżeli byś mógł, zajmuje to tylko ci jedną sekundę, a dużo mi tutaj daje do kanału. E, no i co, subskrypcję, by oczywiście być na bieżąco na tym kanale, ponieważ jak wiecie, teraz będzie bardzo dużo poradników z najnowszej mapy i ogólnie easter eggów, ogólnie contentu, także jeżeli byś mógł, nie zrób tego dla mnie, tylko zrób to dla mister Pixa, ponieważ mister Pix, jak widać, będzie zadowolony. Także dzięki za wbicie, życzę miłego dnia, no i co, do usłyszenia w kolejnych filmach, na razie, Makler out.